Pamiętaj, że patrząc na świat, na życie, na ludzi z pozycji ofiary, zamiast przyciągnąć ludzi życzliwych, empatycznych, wspierających, jest większe prawdopodobieństwo, że przyciągniesz osoby toksyczne. Gdy upadłeś, powstań, otrzep się z pyłu i zasuwaj. Byłeś celem narcystycznej przemocy, a nie ofiarą. Z tym podejściem, z tą postawą będzie ci łatwiej iść dalej przez życie. Życzę powodzenia.